Gnomy – antybaśń to tytuł spektaklu, na który dwudziestego szóstego lutego o godzinie siedemnastej zapraszają młodzieńcza grupa teatralna Czarty Teatru oraz Teatr Integracyjny Czarodzieje, działające w Miejskim Ośrodku Kultury pod okiem instruktorki Katarzyny Tkacz. Jest to spektakl dla całych rodzin, pełna humoru opowieść o czterech złośliwych gnomach, które ruszają do skalnego miasta, by wynająć, najlepiej za darmo, kogoś, kto uratuje ich wysychające bagienko. A że przyzwoity gnom kłamie, kradnie i dokucza, jest to wyprawa pełna zaskakujących wydarzeń. Bracia najpierw okradają żółwia z ciężko zapracowanej suszonej żaby, należność za transport, potem trafiają do szkoły dla rodziców, gdzie Bazyliszek uczy dorosłe gnomy, jak należy wychowywać dzieci, by były dokuczliwe i złośliwe, a następnie dosłownie wpadają do wróżki, która potrafi zagłaskać na śmierć. Jednak przełomowe okazuje się spotkanie królewny. Gnomy mają prawdziwy dylemat. Jeśli jej nie pomogą, pożre ją smok, a przecież najgorsze, co może zrobić gnom, to wykazać się altruizmem. W tej przewrotnej historii oglądamy w krzywym zwierciadle relacje dziecko-rodzic, a śmiech, który wywołują absurdalne sytuacje, chwilami zastyga na ustach. To doskonały pretekst, by zastanowić się, jaki wpływ na zachowanie mają presja otoczenia, wszechobecne wzorce, wewnętrzna moralność i wychowanie. Autorką scenariusza spektaklu jest Izabela Degórska. Bilety do nabycia w Moku od poniedziałku do czwartku w godzinach dziesiąta osiemnasta. Marzec Miejski Ośrodek Kultury rozpocznie od występów kilku stand-uperów. Pierwszy pojawi się Michał Leja z nowym programem stand-upowym pod tytułem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, w którym wchodzi w tematy, których unikał przez lata, od trudnych wspomnień z dzieciństwa przez niepewność dorosłego życia, aż po swoje najgłębiej skrywane lęki i rozterki. To program, który balansuje na granicy żartu i refleksji, odkrywając przed publicznością zupełnie nową stronę Michała Lei. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy to stand-up pełen odwagi, autentyczności i bezkompromisowego śmiechu. Michał Leja to stand-uper, improwizator i twórca wielu formatów komediowych, między innymi Encyklopedia Stand-upu, Michał Leja Show, Mini Leja Show czy Z kartki, który szturmem zdobył sympatię publiczności w całej Polsce oraz uznanie środowiska komediowego. Niecodzienne spojrzenie na świat, świetna interakcja z publicznością oraz otwartość na inne formy sprawiają, że każdy występ Michała to rozrywka na najwyższym poziomie. Stand-uper wystąpi trzeciego marca o godzinie dziewiętnastej. Bilety dostępne na kup bilecik kropka p l.
Kolejny powód do radości i śmiechu będzie piątego marca, kiedy to na deskach Moku o godzinie dziewiętnastej z zupełnie nowym, świeżutkim programem stand-upowym Życie jest nobelon wystąpi Paweł Chałupka. To, co tym razem przygotował, to jazda bez trzymanki przez najdziwniejsze zakamarki codzienności tej naszej polskiej absurdalnej. Paweł Chałupka zdobył serca widzów prawdziwymi historiami z życia z czasów pracy w gastronomii, jednak pod maską frustrata skrywa skrzydlatą duszę i pięknie pokręcony umysł. Jak czytamy w zapowiedzi, wystąpi również support. Bilety można nabyć na kup bilecik kropka p l. W piątek szóstego marca o godzinie siedemnastej w Galerii Moku rozpocznie się wernisaż wystawy autorstwa Janusza Śmiałowskiego Panowie z różnych stron świata, czyli jak sam tytuł wskazuje, na ekspozycji będzie można zobaczyć portrety mężczyzn wykonane podczas podróży autora po Europie, Afryce, Indiach, Kubie i Sri Lance w czasie ostatnich kilkunastu lat. Wernisaż zakończy wieczorek poetycko-muzyczny w wykonaniu przyjaciół autora Mirosławy Kuchciak-Brancewicz oraz Dariusza Stępnia. Tego samego dnia, szóstego marca, ale o godzinie osiemnastej, M O K zaprasza na spektakl kabaretowy Zlepek, podczas którego jego twórca i zarazem aktor Jacek Kusto przypomni twórczość takich autorów jak Ludwik Sempoliński, Aleksander Żabczyński czy Eugeniusz Bodo, co oznacza, że publiczność usłyszy między innymi Baby ach te baby, bo to się zwykle tak zaczyna, oraz inne przeboje w stylu retro, skecze i monologi przedwojennej i międzywojennej sceny kabaretowej. Tuż przed spektaklem będzie można obejrzeć teatralne kadry Marii Tymińskiej, łódzkiej artystki, fotografki. Bilety dostępne są w sekretariacie ośrodka oraz na kup bilecik kropka p l. siódmego marca do ośrodka przy ulicy Kościuszki przyjedzie Mariusz Kałamaga. Na co dzień budzi ludzi w R M F F M i tam go tylko słychać. Wieczorami wychodzi ze swojej żeremi i budzi ludzi ze sceny i tam go widać. Jego program Mamo, papier się kończy to zestaw spostrzeżeń, przemyśleń i doświadczeń komika, który odpowiada myśli: czyń bobro, miej dystans, si, a będzie ci ssane. Papier się kończy, a wraz z nim pewna era. Nadchodzi sztuczna inteligencja i prawdziwa głupota, bo człowiek, by nie myśleć, wymyślił robota. Duża dawka energii i próba pozytywnego spojrzenia na ten żywot człowieka, miejmy nadzieję jeszcze poczciwego. Występ rozpocznie się o godzinie osiemnastej, a bilety są dostępne na kup bilecik kropka p l.
Miejski Ośrodek Kultury ósmego marca o godzinie osiemnastej zaprasza na Bluesowy Dzień Kobiet w kawiarni artystycznej, która po latach zabrzmi na nowo muzyką. Będzie to bardzo klimatyczny wieczór przy muzyce zespołu Tipsy Drivers oraz przy filiżance kawy lub herbaty. Pabianicka grupa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku obchodziła jubileusz trzydziestolecia swojego istnienia. Muzyka, jaką wykonuje, to solidny blues Chicago z domieszką swingu, bluesa z Teksasu oraz bluesa West Coast. Bilety na to wydarzenie do nabycia w kasie Moku już od szesnastego lutego. Tymczasem można je rezerwować telefonicznie, gdyż ilość miejsc jest ograniczona.
trzynastego marca w Miejskim Ośrodku Kultury o godzinie dziewiętnastej rozpocznie się seans spirytustyczny, komediowa magia i kontakt z duchami pana Li, ikony polskiej sceny komediowo-magicznej. Czy naprawdę połączymy się ze światem zmarłych? A może pan Li po prostu pomylił spirytus z innym rodzajem ducha? Będzie to komediowy spektakl iluzji, w którym magia miesza się z absurdem, a widzowie grają kluczową rolę. Ale to nie jest zwykły pokaz, tu wszystko może się zdarzyć. Można trafić na scenę, zobaczyć rzeczy, w które trudno uwierzyć, a nawet stać się medium. Bilety można nabyć na biletyna kropka p l. Natomiast szesnastego marca o godzinie osiemnastej z najnowszym stand-upem Bagus w Moku wystąpi Katarzyna Piasecka. Dużo zmian w życiu przyniosło dużo śmiesznych historii, świeże, zabawne i bezkompromisowe żarty w niezmiennie charyzmatycznym wydaniu. Podczas wieczoru wystąpi również support Szymon Baraniecki. Bilety na kup bilecik kropka p l.
Po raz siódmy Miejski Ośrodek Kultury będzie organizatorem widowiska pod nazwą Jestem Kobietą. Udział w nim weźmie osiemnaście niecodziennych kobiet dnia codziennego w wieku od osiemnastu do siedemdziesięciu sześciu lat, gdyż ważnym elementem projektu jest między innymi komunikacja międzypokoleniowa i umiejętność reagowania na zmiany bez względu na wiek. Temat, jaki zostanie poruszony w trakcie wieczoru, to zaburzenia w odżywianiu, od wydawałoby się niewinnego podjadania wieczorem do anoreksji czy bulimii włącznie. Paniom towarzyszyć będzie muzyka ze słonecznej Italii, która kojarzy się z pysznym jedzeniem, radością życia, wyśmienitą kawą i lekkością w wypowiedziach. Będzie powtarzane avanti, bo kto stoi w miejscu, ten się cofa. Liczy się tylko naprzód, nieważne w jakim tempie. Kolejny raz całe wydarzenie będzie motywowało właśnie do rozwoju, do przekraczania siebie, do porzucania ciepłych kapci i wyruszania w drogę, do bycia każdego dnia odrobinę lepszą wersją siebie samej. Oprócz pokazu stylu w wykonaniu bohaterek wieczoru nie zabraknie występów wokalnych, tanecznych oraz panelu dyskusyjnego, podczas którego o temacie zaburzeń w odżywianiu będą mówiły dietetyczka kliniczna, psychodietetyczka, hipnoterapeutka oraz ta, która zmierzyła się z anoreksją.
Cel projektu Jestem Kobietą, którego autorką jest Adriana Jabłońska, to wzmocnienie poczucia własnej wartości u kobiet w każdym wieku, bez względu na wymiary ciała, wzrost, doświadczenia życiowe. Wydarzenie odbędzie się w piątek dwudziestego marca o godzinie dziewiętnastej. Wkrótce ruszy sprzedaż biletów.
Muzyczne show od Wiednia po Rio de Janeiro. Taki tytuł nosi najpiękniejsza muzyczna podróż przez świat kultowych melodii oraz hitów ze srebrnego ekranu, w którą wraz z artystami będzie można się udać dwudziestego trzeciego marca o godzinie osiemnastej trzydzieści, przychodząc do Miejskiego Ośrodka Kultury. W repertuarze widowiska między innymi Viva España, Que sera sera, Lasciatemi cantare, przeboje, które od lat zachwycają publiczność na całym świecie. Na scenie wystąpią wyjątkowi artyści Monika Biderman-Pers, Piotr Karzełek oraz Jakub Oczkowski lub Marcin Korbut. Tanecznej energii doda formacja Blink Stars. Zabrzmią także utwory godne wiedeńskiej opery, pięknie wykonane i poruszające najczulsze emocje. Wszystko w niezwykłych aranżacjach wzbogaconych tańcem oraz oprawą wielkiego muzycznego show. Bilety do nabycia na kup bilecik kropka p l.
Zajrzyjmy teraz do kina Tomi. W piątek trzynastego lutego premiera filmu Pieprzyć Mickiewicza trzy.
Studniówka, konflikty, złamane serca i A I zamiast lektur. W trzeciej części kultowej serii klasa maturalna dostaje w kość od siebie nawzajem, od nauczycieli i od życia. Jest miłość, jest drama, są przerwy w szatni i decyzje, które naprawdę coś znaczą. Tym razem stawką jest nie tylko matura, ale i pierwsze dorosłe wybory. Kiedy Dante próbuje pogodzić własne marzenia z rzeczywistością, a jego relacja z Nel zostaje wystawiona na próbę, do gry wchodzi tajemniczy Adam. W tle powrót Korka, nowe uczucia cegły i pytanie, czy lojalność, przyjaźń i miłość mają szansę przetrwać w świecie podziałów społecznych. Dorosłość właśnie zaczyna mówić sprawdzam.
Dla dzieci natomiast od piątku w repertuarze film Wielka Mała Koza. Fabuła opowiada o kozie o imieniu Will z wielkimi marzeniami. Will otrzymuje jedyną w życiu szansę, by dołączyć do profesjonalistów i zagrać w rykokosza. To mieszany sport kontaktowy, w którym walczą najszybsze i najgroźniejsze zwierzęta świata. Nowi koledzy z drużyny Willa nie są zachwyceni obecnością małej kozy w swoim składzie, ale Will jest zdeterminowany, aby zrewolucjonizować ten sport i raz na zawsze udowodnić, że małe zwierzęta też potrafią grać. Jest też do wyboru animacja Kicia Kocia w podróży. Rezolutną Kicie Kocie czeka dużo nowych przeżyć. Ukochana bohaterka książek dla dzieci zabierze widzów na afrykańską sawannę, lotnisko i budowę placu zabaw. Nie będzie jednak sama. Będą jej towarzyszyć wierni przyjaciele Pacek, Adelka i Julianek. Wybiorą się razem na ciekawą wycieczkę do lasu, gdzie będą poznawać jego mieszkańców. Nauczą się także segregacji śmieci oraz w świetnych humorach Pójdą na swój pierwszy spektakl do teatru. Czeka ich sporo dobrej zabawy. Kolejna nowość to melodramat Wichrowe Wzgórza.
Heathcliff i Cathy wychowują się razem na dzikich wrzosowiskach Yorkshire. Z czasem zaczyna ich łączyć nieakceptowana przez otoczenie miłość.
Film Wichrowe Wzgórza wyświetlony zostanie również w ramach piątkowego Tomi dla Kobiet o godzinie osiemnastej trzydzieści.
Przypomnijmy, Tomi dla Kobiet to wyjątkowy cykl spotkań stworzony z myślą o kobietach, które chcą spędzić wieczór w inspirującym, pełnym dobrej energii towarzystwie. W programie każdego wydarzenia znajdują się przedpremierowe pokazy filmowe, konkursy z atrakcyjnymi nagrodami, spotkania z ciekawymi gośćmi, wyjątkowe atrakcje oraz strefa partnerów ze stoiskami i niespodziankami.
Natomiast dzień później, w sobotę czternastego lutego o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści kino zaprasza na maraton Pieprzyć Mickiewicza, podczas którego będzie można obejrzeć trzy części tej kultowej serii. Pierwsza to Pieprzyć Mickiewicza. Jan Sienkiewicz, wyrzucony z uczelni pisarz i wykładowca, podejmuje pracę w warszawskim liceum. Pod jego opiekę trafia słynna na całą szkołę klasa druga B, niepokorni i zbuntowani uczniowie, których wszyscy nauczyciele już dawno skreślili. Sienkiewicz pełen entuzjazmu podejmuje śmiałą próbę odmiany ich losu. Jego upór i niekonwencjonalne metody udowodnią, że każdy zasługuje na drugą szansę. Kolejna to Pieprzyć Mickiewicza dwa. Ekipa z trzeciej B i ich nietypowy wychowawca wracają. Do paczki dołącza Korek, geniusz matematyczny, którego koledzy uczą podrywu z marnym skutkiem. Tymczasem Dante marzy o pierwszej nocy z Nel, ale czy są na to gotowi? No i trzecia wspomniana część Pieprzyć Mickiewicza trzy. W niedzielę piętnastego lutego w ramach niedzielnych poranków o godzinie dziesiątej wyświetlony zostanie film Moon, Panda i ja.
Dwunastoletni Tian z powodu słabych wyników w szkole zostaje wysłany do babci. Daleko od miasta, w tajemniczych chińskich górach, w sekrecie przed wszystkimi zaprzyjaźnia się z pandą, którą nazywa Moon. To początek niezwykłej przygody, która odmieni jego życie oraz życie jego rodziny.
Natomiast w ramach seansów przyjaznych sensorycznie w sobotę czternastego lutego o godzinie dziesiątej piętnaście oraz w niedzielę piętnastego lutego o godzinie czternastej na ekranie wspomniana animacja Kicia Kocia w podróży.
Kill Bill: The Whole Bloody Affair Quentina Tarantino łączy część pierwszą i drugą w jedno epickie dzieło bez kategorii wiekowej, zaprezentowane dokładnie tak, jak reżyser je zaplanował. Wraz z nową, nigdy wcześniej niepokazywaną sekwencją anime. Ten film akcji będzie można zobaczyć dwudziestego i dwudziestego ósmego lutego.
Uma Thurman wciela się w pannę młodą pozostawioną na pewną śmierć po tym, jak jej były szef i kochanek Bill napada na próbę ceremonii ślubnej, strzela jej w głowę i odbiera nienarodzone dziecko. Aby dokonać zemsty, panna młoda musi najpierw wytropić czworo pozostałych członków zabójczego oddziału Żmij, zanim stanie twarzą w twarz z samym Billem. Dzięki operowemu rozmachowi, nieustającej akcji i ikonicznemu stylowi The Whole Bloody Affair pozostaje jedną z najbardziej ikonicznych sag zemsty w historii kina, rzadko pokazywaną w kompletnej formie, teraz prezentowaną z piętnastominutową przerwą.
Na koniec o książkach, które warto przeczytać.
Agnieszka Kaszycki, Indie w kolorze kurkumy. To jest książka podróżnicza. W ogóle pani Agnieszka Kaszycki występowała nawet u nas w bibliotece, w Klubie Podróżnika. W ogóle bardzo polecam spotkania Klubu Podróżnika w bibliotece. To jest książka o Indiach, kraj wielki, bardzo ciekawy i bardzo różnorodny. Polakom właściwie nawet, znaczy Polacy nawet nie, nie zdają sobie sprawy z tego, jakie Indie są wielkie, kolorowe i jak różnorodne, ile różnych grup etnicznych je zamieszkuje. Na, na pewno na uwagę zasługują tutaj bardzo ciekawe, barwne fotografie, których pełna jest ta książka. Na pewno spodoba się czytelnikom, którzy poszukują w książkach takiego troszkę oderwania się od tej szarej, troszkę smutnej Polski, szczególnie w tym okresie teraz, kiedy mamy troszkę śniegu, troszkę deszczu. Tutaj jest więcej zdecydowanie słońca w tej książce, ciekawe fotografie kolorowe. No i jeśli nie możemy sobie akurat w tej chwili pozwolić na podróż, to można troszkę podróżować sobie na kartach książki. Warto przeczytać, na pewno czegoś się dowiedzieć o świecie.
Powieść Jo Wilson, Wyspa, której nie było, to niezwykła, pasjonująca historia y, przygodowa dla młodzieży. Y, mamy tutaj historię chłopca, Ricksona, który y, wiedzie sobie zwykłe życie szarego y, ucznia, lubiącego książki, dobrze uczącego się i nagle wpada w sam środek, w wir niezwykłych, niespotykanych wydarzeń. Dowiaduje się on, że dostał w, w spadku od stryja, którego w ogóle nawet nie wiedział o jego istnieniu, wyspę, maleńką wyspę, której istnienia, o której istnieniu nikt w ogóle nawet nie zdawał sobie sprawy.
Ciekawą rzeczą jest tutaj, że wyspy tej nie ma na żadnej praktycznie mapie. On natomiast otrzymał właśnie razem ze spadkiem tajemniczą kopertę. Są tam różnego rodzaju fotografie, jakieś ciągi matematyczne oraz właśnie zaznaczona na starej dwustuletniej mapie punkcik, gdzie tej wyspy należy szukać. Jakie tajemnice będzie skrywała owa wyspa i co tak naprawdę stało się z, z wujem, czy rzeczy ukryte na tej wyspie pozostaną właśnie w jakiś sposób związane z rodziną chłopca i czy właśnie uda mu się uchronić świat przed czyhającym niebezpieczeństwem, tego dowiecie się, czytając książkę Wyspa, której nie było.